No nie, no dzisiaj nawet wiatru nie ma, jest po prostu przepięknie. Ja jestem ciepło ubrana bardzo, bo mam i ten, i buty ciepłe, i spodnie ciepłe, te na, na tym, na... Yy,
Dalej ci zimno?
z siateczką. Ludzie tutaj pytają, czy zimno. No, no jest zimno, to tam dużo gadać, ale jest fajnie. Teraz moment, bo muszę zobaczyć tą torebkę, czy ja mam obie. Bo się przewróciłam, to mogłam, ale nie, wszystko dobrze. No na szczęście nic się nie stało, tak? Ale uderzyłam się w tył głowy, kurde no. Jakieś zamachy są na mnie. Nie wiem, czy iść na kawę, czy nie iść na kawę. No jakby ktoś ze mną poszedł, to bym bardzo chętnie to zrobiła. Tak sama siedzieć na kawie, to co za przyjemność. No, pięknie.
Strasznie dziwne, ale tak zastygłem, bo powiedziałem co.
Podniosłeś ręce do góry?
Nie, poszedłem sobie i się zastanawiam, co się właśnie. Ale co myślisz?
No nasze molo też nie jest takie małe. No jest chyba drugie w Polsce. Drugie. Bo pierwsze jest Sopot, a drugie jest nasze. Ono nie jest małe, to jest dość duże, dość długie molo. No nie tak jak w Sopocie. Ale słuchajcie, w Niemczech w tej chwili, e, bo czytałam, powstało molo na długość siedemset chyba szesnaście czy dwadzieścia sześć metrów, czyli jeszcze dłuższe od naszego sopockiego pięćset dwanaście metrów mola. E, w miejscowości, zaraz zapom- żebym mnie sobie dobrze przypomniała, na P chyba, nie pamiętam, ale w Niemczech. W Niemczech zrobili molo większe od naszego. Tak, molo w Orłowie też jest piękne, ale jest malutkie. Malutkie, tam to już w ogóle jest małe molo. O, to jest sopockie, zobaczcie, tam jest orłowskie, tam jest... Yy, yy, zaraz, a tam jakie to jest? A, a bo to jest Oliwa, to nie jest molo. Ale w, Oli, w Oliwie też jest piękne, znaczy w Oliwie i w Gdyni też jest piękne nabrzeże. Iść na kawę?
Zrobił, ale po prostu kierunkowskaz taki.
No mogę iść na kawę.
Po prostu nie miał tego na myśli.
No, pięknie. No tak, co będę robić w domu, ale w ogóle zobaczcie, ten księżyc to po prostu jest masakra, jest tak po prostu cudownie dzisiaj, że mi się nie chce stąd iść nawet.
Ale
Oprócz tego, że jest zimno, <laughs> ale mam ciepłe skarpetki, ciepłe buty, ciepłe spodnie i ciepłe futro. I jeszcze dzisiaj przewiązałam sobie to futro tym. Nie dość, że je zapiłam, to jeszcze prze, przewiązałam paskiem.
Przewiązałam paskiem. O, cicho, bo teraz lepiej widzę. Bo dziś jest pełnia, tak. Pełnia jest przepięknie. <laughs> W Warszawie to się bardzo najwyżej. Nie wiem, czy później, na razie robię live'a, tylko żeby wam pokazać. W ogóle to nie miałam ochoty dzisiaj robić, bo jestem zmęczona, później opracowuję te live'y do, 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 do szóstej rano po prostu. No siedzę, to jest jakaś głupota. Zanim wszystko przeglądnę, za, pozamieszczam, powysyłam, no w ogóle, no to bardzo dużo czasu. Jaka piękna dama. Ojejciu. Tapujcie, tak, tapujcie, bo ja po to robię te live'y, żeby się też tapowali, żeby były jakieś pieniądze z tego, a nie kurde tak sobie wszyscy siedzicie i sobie towarzysko spędzacie czas na tych różyczkach, a, bo ja, a ja później patrzę, jest zero trzydzieści jeden, no. Co nawet, nawet przelać nie można na kawę. No jak ja mam pójść na kawę, jak, jak nie mam na tą kawę, no. Ja muszę zarobić na tą kawę. No kochasz mnie, no bardzo się cieszę, że mnie kochacie. Bardzo się cieszę, że mnie kochacie. Dobra, wezmę tutaj, zaakceptuję Filipa. A dlaczego? A, bo ty nie możesz.
Hejka.
No cześć, bo ty nie możesz teraz. Myślałam, że na tego, na live'a wejdziesz.
No nie mogę ten dołączyć, zaobserwować mnie musisz na tym koncie.
A, no to się wyłącz, to się wyłącz, to y, później zrobimy live'a takiego z okienkami.
To, to weź kliknij, zaobserwuj mnie.
Później zrobimy takiego live'a, bo ja nie chcę się skupić na was, tylko chcę po prostu wam pokazać piękne miejsce i też sama odpocząć, tak?
Dobra, dobra.
No buźka.
Dobra, to do później.
No pa. Teraz gdzie tu się włączało to okienko, już teraz nie pamiętam. Chyba tutaj. Trzy kropki. Dobra, i co? Zimno, zimno. Ja też pracuję, debilu.
Dobra, wstrzymam. Dobra, to trzeba wstrzymać, bo głupoty zaczynają.